Dzień dobry, witamy serdecznie. Witamy Was i zaczynamy dzisiaj podróż w zupełnie nieplanowane miejsce. W sensie nie rozmawialiśmy o tym jeszcze wcześniej, przed wyjazdem do Tajlandii z Asią, no ale tak jakoś wyszło, że się znajdziemy zaraz w
W Laosie. Także zabieramy Was w podróż po zupełnie nowym dla nas kraju.
Mamy umówionego pana tuktukarza i Asia mówi, że nasz pan tuktukarz już jest obecny, więc wszystko jest gicior. Wszystko odbywa się punktualnie, jest minutę nawet przed czasem, więc pakujemy swoje rzeczy i co? Startujemy. Asia właśnie poszła po wodę, a my tutaj jedziemy właśnie taką furą z panem. Także bardzo fajnie. Dogadaliśmy wczoraj cenę, wszystko przebiegło ok. No i co? Pan był punktualnie, my też punktualnie i zaczynamy naszą podróż. Także myślę, że będzie dzisiaj bardzo ciekawy dzień, bo będziemy korzystać z wielu środków komunikacji. Dotarliśmy na miejsce do kontroli paszportowej, która jest tutaj w oddali. To był nasz transport. Mega sympatyczny pan. Pewnie poczeka sobie teraz na kogoś innego. No i co? Idziemy po prostu z dokumentami teraz i przechodzimy na drugą stronę. Tak wygląda okienko. Asia już stoi. Właśnie dostaliśmy pieczątkę.
Mamy to.
I tutaj jest bus, the district of bus ticket, tak? Okej, czyli tutaj kupujemy sobie bilecik za 20 batów za osobę, żeby się przewieźć właśnie przez most. Dobra, zakupiła Asia bilety. Dzisiaj jest święto, więc za bilety zapłaciliśmy 5 batów więcej, więc kosztują na 25.
Tak wyglądają nasze tikety.
I ruszamy w momencie, kiedy bus będzie pełny. Oczywiście jest jeszcze jedna opcja na przekroczenie tutaj. Można iść pieszo, ale to nie jest rekomendowane i wszyscy piszą, że no nie ma co żałować tego $1 na to, żeby się przeprawić po prostu na drugą stronę, więc czekamy. Za nami była spora grupa, więc myślę, że ona tutaj dość dobrze dopełni tutaj cały ten ten autobus. Pani podczas zakupu biletów zapytała nas, czy mamy hajs laotański. Powiedzieliśmy, że nie mamy. Zapytała, czy chcemy wymienić. Powiedzieliśmy, że nie chcemy wymieniać i nie wymieniajcie tam, bo tam jest bardzo zły rating po prostu. Nie jest to korzystne, tak? Po stronie laotańskiej powinien być czynny bankomat, jeden bankomat, w którym możecie wybrać sobie gotówę, żeby mieć na start.
Dużo też czytaliśmy o tym, dlatego taka jest nasza decyzja, a będziemy też testować moją kartę walutową.
Podróż trwa jakieś 5 minut. Jest tutaj już, widzę, znaczek ATM-a, przy którym możemy sobie wybrać hajsik. Więc Asia, próbujemy. Póki nikogo nie ma. Proszę bardzo, to jest jedyny bankomat na granicy, także jeśli chcecie wybrać hajs, to to jest właśnie najlepszy moment. Wybraliśmy właśnie milion czego? Kipów laotańskich i zapłaciliśmy przy tym 30 tysięcy prowizji, w sensie bankomat tyle chciał, więc jest to około 10 zł, także nie jest źle. I pamiętajcie, że jeśli chcecie się przeprawiać między Tajlandią a Laosem, właśnie tak jak my, to miejcie ze sobą dolary, ponieważ wiza w dolarach jest tańsza niż w laotańskiej walucie, batach. Także możecie tymi trzema walutami zapłacić. Batem, dolarem i jeszcze laotańskim.
Kipem.
Dobra, idziemy teraz na Visa on Arrival, także będziemy się tutaj check-inować i tą wizę chcielibyśmy dostać. Także idziemy do kolejki, bo już się zrobiła całkiem spora.
Chyba jeszcze nigdy nie miałam miliona w ręce. O, teraz już mam.
Dobra, musimy ogarnąć sobie jakąś podwózkę, bo, że tak powiem, nas tutaj nie chcą podwieźć za rozsądną cenę, tylko wymyślają sobie jakieś ceny, więc tak to wygląda od tej strony. I nie wiem, może zagadamy tutaj zaraz do lokalnych, czy by nas gdzieś nie podrzucili, bo tuktukarze to wołają sobie jakieś astronomiczne kwoty. To tutaj cała grupa panów tuktukarzy, którzy czekają gotowi, żeby odebrać turystów. Tutaj Asia ogarnia sprawy i zaraz ruszamy. Dobra, udało się dogadać cenę za 100 batów za osobę, czyli trochę mniej niż na początku panowie mówili. Ale z tego, co zrozumiałem, wszyscy tutaj tyle płacą. Nie wiem za jak długą, że tak powiem, przejażdżkę, ale tak to wygląda. No i będziemy chcieli od razu kupić bilet na nie na pociąg, tylko na autobus, bo mamy pierwszy autobus, a potem dopiero Na pociąg. Także wszystko przed nami. No było ciekawie na tej granicy. To jak wymusili na nas to, żebyśmy zapłacili. Wiecie, jak odmówiliśmy za pierwszym razem, że pokiwaliśmy głowami, że nie, to od razu zmienił się ton, nie? Od razu nasze dokumenty zaczynały być sprawdzane i już nie było takie, o jest fajnie, tylko już było takie, no to teraz sobie będziemy rozmawiać, nie? Macie zapłacić serwis i tyle. I najlepsze jest to, że wszyscy płacili, nie? Że po prostu każda osoba tam zapłaciła te albo 120 batów za dwie osoby, a myśmy wynegocjowali to na 40, ale to i tak jest, wiecie, łapuwa jak nic. Dobra, dojechaliśmy na dworzec autobusowy i próbujemy teraz ogarnąć sobie bilety do następnej miejscówy. No na razie zapłaciliśmy za podwózkę z granicy największą chyba kwotę, jaką w ogóle zapłaciliśmy, bo za 4 km jazdy no zapłaciliśmy 200 batów.
Za 4 kilometry jazdy.
To dużo, to dużo. No i teraz zobaczymy, bo tutaj jest pan bus controller, tutaj już Asię zaczepiał, także idziemy tutaj ogarniać jakieś bilety. Dobra, tak wygląda kasa biletowa tutaj. Zaraz tutaj porozmawiamy z panią, gdzie się chcemy dostać. No i ahoj przygodo, witaj Laosie. Zakupiliśmy bilety, masz swój paszport? Mam oba paszporty, dobra. I szukamy teraz, który to jest, nie?
Czy to tu?
It's here?
It's here?
Okej.
Not ready.
Tutaj nam pan ogarnia dobre bilety. Dobra, właśnie pakujemy się do autobusu. Chyba będzie na stojąco przejażdżka. Także jakby luz, ważne, że jedziemy do przodu. Ojej, <laughs> jest ciekawie. O. Hi. O. Dobra. Z tyłu są bagaże, także tam wszystko jest ulokowane. I jedziemy. Czas chyba jakieś 3 godzinki. Dobrze ludzie tutaj reagują na nagrywanie, także bardzo spoko. Upchnęli nas w ostatnim tym. Tak właśnie wyglądają bilety, które mamy. Także pamiętajcie, paszport, bo inaczej biletów nie dostaniemy.
Dobra, ale jest akcja. Spóźniliśmy się na pociąg przesiadkowy. W sensie pan przyjechał 40 minut za późno. No i powiedział nam, że są dwie opcje do zrobienia. Pierwsza opcja to jest to, żeby jechać dalej tym busem przez 2-3 godziny i dojechać do kolejnego miasta, z którego mamy 40 minut. Druga opcja, którą my wybraliśmy, to zostać w tym miejscu, gdzie jest pociąg i godzinę 40 potem jedziemy do Luang Prabang. My wybraliśmy tę drugą opcję, kupiliśmy już bilety, ale jak widzicie, tutaj jest cała grupa ludzi, która idzie razem z nami, także nie tylko my zostaliśmy trochę w takim laotańskim potrzasku, także no cóż, spędzimy tutaj wieczór na takiej wioseczce w guest house'ie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegać dalej. Dotarliśmy do miejscówki. Tutaj pani ogarnia dzieciaki, jakieś pościele. Proszę bardzo, tak wygląda dziedziniec tutaj. Zaraz zobaczymy, ile co kosztuje. A to nas psiulek wita. No chodź. Dostaliśmy taką oto miejscówę. Nawet jest tam w rogu woda przygotowana, lustro, tutaj jest łóżko. Tak to sobie wygląda. I jest, moi drodzy, prywatna łazienka. Jest prysznic, kibelek. Jakby jest też klimatyzacja, także myślę, że bardzo fajnie.
Nawet klimka jest.
Zaraz się dowiemy, jaka jest cena tej miejscówki. Musimy tutaj do pani zagadać. Jest nawet telewizor dla tych, co lubią po prostu oglądać. Także myślę, że spoko, zaraz dogadamy tutaj jakąś cenę tego wszystkiego. Ale jak widzicie, no jest nas kilka osób, także całkiem dobrze to wygląda. Z panią zapłaciliśmy 150 tysięcy kipów, bo nam pani napisała 150, czyli 150 i chcieliśmy jej dać 150, a to by było jakieś złotówka czy dwa, a może nawet nie tyle. Więc udało się nam dogadać. No i co, zaraz przeliczymy, ile naszych kipów zostało, ale myślę, że spoko cena. No w sumie nie mieliśmy wyjścia, jest klimka, jest kibelek, wszystko się zgadza. Chcieliśmy przygody, to mamy przygodę. Wylądowaliśmy na laotańskiej wiosce na jedną noc. Bardzo blisko w sumie stacji kolejowej, więc jutro będziemy jechać dalej. Nie ma tu internetu.
Jest tu chyba tylko jeden guest house. Bez internetu, bez klucza w drzwiach, więc nie można zamknąć swoich rzeczy. Pani się tylko uśmiecha i mówi, że no nie ma, nie? Jakby Nie ma nic innego do wyboru. My nie mamy karty do internetu, więc takie żyćko dzisiaj.
Dokładnie.
Spędzamy spokojny dzionek.
Dokładnie tak. Dzisiaj jest spokojnie, dzisiaj jest spontanicznie, nie będziemy siedzieć na telefonach, bo to nie ma sensu. Porobimy pewnie kilka zdjęć. Tak jak wam pokazywałem przed chwilą, nie tylko my zostaliśmy w takiej sytuacji, ale to jest, wiecie co, miłe w sumie, że tak trafiliśmy. W sensie, że jesteśmy tu wśród lokalnej społeczności. Rzecz jest taka, że... Kurda, przygrzało mi i mi teraz tak łeb mnie boli. To jest bardzo ciekawe, jak bardzo oni są nas ciekawi. W sensie jak widzą nas i to jest, wiecie, machają, cieszą się. Także to jest takie bardzo dobre uczucie.
Dzieciaki zaglądają do pokoju, bo są ciekawe tego, jacy jesteśmy. No, widać tą ciekawość w oczach u dzieci.
Czy im coś przywieźliśmy, cukierki. No, także jest spoczko. O, tutaj pan rozwozi wodę, butlę z wodą. Ale dostaliśmy informację, że wszędzie można płacić tutaj batami. I to była trochę błędna informacja, ponieważ w Laosie nie zapłacicie wszędzie batami. Na przykład już pierwsza sytuacja to jest to, jak byliśmy wybierać, jak wybraliśmy sobie hajs na granicy i teraz dobrze, że go mieliśmy, bo byśmy nie kupili biletu po prostu do Luang Prabang. Także trzeba mieć ze sobą kipy, bo inaczej jak nie ma kipów, no to nie ma przygody. Znaleźliśmy Oppo i Vivo, czyli dwie takie firmy, które sprzedają telefony i będziemy tutaj się próbować z panią dogadać, żeby kupić kartę SIM najprawdopodobniej, bo jak widać tutaj karty się znajdują. Także zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie i może będzie internet, ale bardziej chodzi o to, żebyśmy po prostu mieli tam kartę SIM. Dobra. Zakupiliśmy właśnie taką kartę i doładowaliśmy ją za 10 tysięcy kipów. Także całość, karta plus doładowanie internetu kosztowało nas 30 tysięcy kipów i sytuacja wygląda tak, że mamy 5 giga internetu na 3 dni. Ja nie będę z tego korzystał, najprawdopodobniej dzisiaj. Jutro wiadomo, żebyśmy mieli na drogę i tak dalej, mamy lokalny numer. Ciekawostka, numer aktywuje się tylko kodem, nie trzeba go rejestrować tak jak to jest na przykład w Tajlandii, więc bardzo prosta procedura. I pani, tutaj dogadaliśmy się z panią, więc jakby wszystko przebiegło w porządku. I co? Jedziemy dalej eksplorować tutaj nasz market, na który zaszliśmy i pewnie będziemy za chwilę szukać jakiegoś jedzenia.
Dogadaliśmy się tutaj z panią za 20 tysięcy kipów. Nam właśnie obiera mango, kroi i tutaj nam potem da i będziemy sobie wcinać. Pani jest bardzo miła, także za to mango zapłacimy jakieś 6,50 dokładnie.
6,50. Za dwa takie.
Przyszliśmy sobie tutaj do knajpki i porozumiewamy się za pomocą translatora, bo niestety angielski tutaj nie funkcjonuje, więc nie ma szans się nic po angielsku dowiedzieć. I pani ma za 20 tysięcy kipów miskę z nudelsami, czyli z jakimś makaronem. Wzięliśmy jedną, bo nie wiadomo, co tam da do środka, więc nie chcieliśmy wziąć więcej. No i spoko. Myślę, że będzie git. Patrzcie tutaj, jak są sosy wszystkie przygotowane, które sobie można dorzucić. Tu są jajka, przyprawy, drugie jajka, kolejne przyprawy. Tu są oczywiście pałeczki do wzięcia. A tu mamy chyba wodę pitną w ogóle. Pani nam właśnie przyniosła miskę z jedzeniem i kojarzycie, jak u nas w Polsce są takie salaterki, nie? Gdzie tam mama daje jarzynową na imieniny u cioci. To to jest właśnie taka salaterka.
Tofu. Tofu dobre. O.
O.
Thank you.
It's good for this? Yeah? A to jest ostry.
Daj troszkę.
Ale słodki.
Okay.
Kiedy jesz ramen za 6 zł. Siedzimy właśnie przed guest house'em, chillujemy sobie. Dzieciaki tutaj grają w piłę, różne rzeczy się tutaj dzieją. A my chcielibyśmy już zakończyć ten odcinek, który był pełen przygód, pełen wyzwań, atrakcji. Nie wiem, czy mógłbym zaplanować sobie lepszy dzień niż dzisiejszy, który przeżyliśmy.
To prawda, tu jest po prostu tak chillowo, kury biegają po podwórku, tutaj jakieś pieski. No spędziliśmy ten dzień jedząc sobie zupkę przez godzinę chyba, bo mieliśmy po prostu na to czas, więc siedzieliśmy i delektowaliśmy się lokalną zupą, która była ekstra. I tak nam minął dzień, miał wyglądać zupełnie inaczej, wygląda tak i jest pięknie.
To jest niezwykłe, jak ludzie żyją tutaj prosto, spokojnie, powoli. My tutaj w Europie gonimy za wszystkim, a oni się po prostu delektują i smakują życia. I z tym was dzisiaj zostawiamy. Trzymajcie się.
Do zobaczenia jutro.
Pa!
Pa!